Następną taką cechą charakterystyczną ich działania, i to jest szczególnie groźne, to jest demoralizacja, seksualizacja. Właśnie ateizacja przez demoralizację i seksualizację. Właśnie mają taką taktykę, radzą nie walczyć z Kościołem wprost, bo to produkuje męczenników, to nam się jeszcze tak nie udało. Jeżeli nie zniszczy się zupełnie, nie wymorduje Kościoła, to takie średnie prześladowania to mu jeszcze służą, bo mobilizują wiernych. Nie, radzą inną metodę. Nie walczcie z Kościołem wprost, tylko seksualizujcie młodzież. Reszta przyjdzie sama. I ta rada jest szatańska, ale jest niestety bardzo skuteczna. Tak to się robi już na Zachodzie. Po prostu seks musi być już w przedszkolu. I to niestety skutkuje. Ja znam te rodziny, ja wiem, jak to wygląda. I na przykład, jeżeli w szkole jest gender, a już to zostało wprowadzone w Niemczech, według gender, to na przykład 12-letnia dziewczynka na lekcji wychowania seksualnego obowiązkowego, z której nie wolno ją zwolnić, musi na sztuczne penisy nakładać prezerwatywy o różnych kolorach i smakach, a potem musi je lizać, żeby ocenić smaki. A jeżeli rodzice by się nie zgodzili na to, to pójdą do więzienia. Tak już jest w Niemczech. No to jest niejako gwałt na duszach tych dzieci. Przecież to nie chodzi o czynność mechaniczną, bo ktoś, kto potrafi obsługiwać komputer, komórkę, to by sobie, jakbyś chciał, to sobie z tym też poradzi. Tylko chodzi o złamanie wstydu, o złamanie tabu. Że jeżeli już to robi na lekcjach, to żeby przy pierwszej okazji to zrobiła. I moi przyjaciele, wierzący chrześcijanie, no, próbują się tak ratować, że swoje dzieci przynajmniej starają się zgrupować w jednej klasie, bo nawet w szkołach katolickich to trzeba robić. Taki właśnie jak dzieci idą do szkoły katolickiej, to też mają takie lekcje. Bo to wszyscy muszą przyjąć. To jest gwałt na sumieniach ludzkich. No to przynajmniej, i proszę Państwa, jeżeli się wprowadzi to, co teraz Ministerstwo Oświaty chce robić, co przygotowuje, to tak będzie wyglądać w Polsce. Tak będą traktowane Państwa dzieci, wnuki. I jeżeli Państwo się sprzeciwią, pójdą do więzienia. Oni chcą to skopiować jeden do jednego. To jest wychowywanie dzieci na prostytucji alfonsów. I to jest, mówi się, że dzieci już w przedszkolu muszą mieć doświadczenia seksualne, już jako niemowlęta. I rodzice powinni ich do tego pobudzać. Były takie broszurki wydane przez Ministerstwo Oświaty Niemiec, gdzie zachęcano dzieci, rodziców, żeby pobudzali seksualnie dzieci własne, żeby ich molestowali. Zrodził się pewien opór, musieli to wycofać, jeszcze wycofali, ale na przykład ośrodki genderowskie broniły tych broszurek. Mówiły tak, właśnie rodzice mają głaskać dzieci po tych miejscach, pobudzać ich, żeby mieli doświadczenia. No w Ameryce na przykład za to to jeszcze idzie się do więzienia, u nas właściwie też.
No ale tutaj się odsłania ta straszna szatańska twarz, bo to jest robienie z dzieci seks narkomanów. Pożądanie seksualne jest mocne, to jest jak potężny silnik, który musi być kierowany, sterowany. A niekierowane pożądanie to jest tak jakby silnik, który się odrywa od samolotu. To będzie tylko katastrofa. I tak wychowane dzieci, młodzież, no mają bardzo dużo seksu, bardzo dużo partnerów, bardzo dużo aborcji, bardzo dużo chorób wenerycznych, ale nie mają dzieci, nie mają małżeństw, nie mają rodziny. Ja bardzo podziwiam, szanuję Niemców, ale widzę też ich głupotę w tej dziedzinie, że oni umierają. Tak wielki naród, wielka kultura. U nas tu emerytów niemieckich przypada 60 dzieci i 40 wnuków. Ale tak samo robi się u nas. No jest jakąś wielką głupotą w ten sposób zabijać własny naród. Dlatego też gender ideologia jest pod pewnymi względami gorsza nawet niż nazizm i komunizm, bo ona rzeczywiście skutecznie prowadzi do śmierci narodów. Ponieważ komunizm i nazizm no, nie zniszczyły aż tak rodziny, a tutaj niszczy się samego człowieka. Nazizm nie zniszczył gospodarki ani rodziny niemieckiej, dlatego tak szybko się odrodzili. Komunizm zniszczył częściowo gospodarkę, częściowo rodzinę, ale nie tak głęboko. Natomiast gender no, uderza w najbardziej centralne miejsce, w kolebkę człowieka, tam gdzie człowiek się kształtuje i nie pozwala mu się kształtować. To jest naprawdę robota arcyszatańska. I to właśnie teraz chce się wprowadzić w naszych szkołach. Przypuszczam, że pani minister Szumilas, rząd nie wie za bardzo, co się dzieje, ale tak w zasadzie, ponieważ tak naciskają główne ośrodki Zachodu, to oni chcą co zrobić. Więc szczególnie tutaj trzeba by walczyć, to trzeba mobilizować opinię publiczną, bo to jest, właściwie to jest gwałt na naszych dzieciach, gwałt na Polsce.